Dokładnie o godzinie 13:56 w piątkowe popołudnie z zajezdni Dąbrowskiego wyjechał w trasę ostatni tramwaj. Teraz tramwajarzy czeka wielkie sprzątanie i pakowanie. 15 lutego zabytkowa remiza z 1928 roku przechodzi w prywatne ręce.
Popołudniowa zmiana. Motorniczy tramwajów odbierają dokumenty i tablice. Są na nich poprawione nazwy zjazdów do zajezdni Chocianowice i Telefoniczna.
Wszystko było ładnie, pięknie. Przychodziło się do pracy z chęcią, a teraz co? Trzeba iść nie wiadomo gdzie.
Wielu motorniczych, wielu pracowników zaplecza pamięta swoich rodziców pracujących, niektórzy nawet dziadków, którzy wbijali pierwszą łopatę przy stawianiu konstrukcji budynku tego, który widzimy.
Piotr Lis poprowadził ostatni tramwaj wyjeżdżający na trasę. Jest świadom historycznej chwili.
No żal, żal. 10 lat pracowałem tutaj na tej zajezdni, także no jest jakaś przykrość.
Decyzję o likwidacji zajezdni podjęto już kilka lat temu.
Wyczerpała swoje możliwości. To jest tak, że tam te tory są już symboliczne. Remont tych torów to jest kilkadziesiąt milionów.
Tramwaje przejdą teraz na dwie inne zajezdnie. Pracownicy MPK narzekają, że obie leżą daleko od centrum i z każdej prowadzi tylko jeden tor. Aż strach pomyśleć, co będzie w razie awarii czy wypadku. A historyczny moment wyjazdu ostatniej czwórki z Dąbrowskiego dokumentowała duża grupa miłośników komunikacji miejskiej. Ostatni liniowy tramwaj wyjechał już z tej zajezdni. W tej chwili pracownicy mają 2 tygodnie na to, żeby opuścić ten zakład. Wyjadą stąd m.in. te zabytkowe wagony. Marek Machwic, Wydarzenia. Zarząd MPK uhonorował dwóch pracowników ofiary brutalnego napadu sprzed kilkunastu dni. To dzięki ich spostrzeżeniom możliwe było sporządzenie portretu pamięciowego, który doprowadził do zatrzymania bandyty. Do zdarzenia doszło w nocnym autobusie. Jeden z pracowników zajezdni przy Limanowskiego wracał do domu.
No dostałem w głowę z tyłu, no później tak spojrzałem do tyłu. No widziałem, że on ten tasak jeszcze raz chciał mnie uderzyć. No to wziąłem się, zasłoniłem, no to uciął mi palca.
Napastnik zaatakował również kierowcę autobusu.
Uważałem na początku, że jest to zwykła bójka. Dopiero w momencie, kiedy mi złapał za kierownicę, stwierdziłem, że jest poważniejsza sprawa. Kolega zdołał go odciągnąć ode mnie. Ja zatrzymałem autobus, wtedy zaczęliśmy się szamotać.
Po kilku dniach pasażer tramwaju rozpoznał napastnika, którego wizerunek znał z publikowanego portretu. MPK ma temu mężczyźnie przekazać roczny bezpłatny bilet. A oprócz dyplomów i podziękowań zaatakowani pracownicy mają dostać po 1000 zł premii.
Ekonomia społeczna.